Ja mam pytanie, jak twój, bo powiedziałaś, że twój najmłodszy synek miał wtedy autyzm
Poszczepienny, po wieloskładnikowej szczepionce, tak.
poszczepienny.
Mhm.
I jak twój synek, bo to już minęło dużo czasu, bo to mówiłaś 9 lat temu, tak?
Tak. To znaczy wyprowadzanie go zajęło nam mniej więcej 1,5 roku. Kiedy poznałam doktor Tatianę, on miał wtedy 5 lat i za sobą mieliśmy, no, co ja wam mogę powiedzieć, jak wygląda życie z takim dzieckiem. To było dziecko, z którym ja nigdy nie byłam na spacerze, wiecie, ani razu nie byłam w życiu z nim na spacerze, dlatego że jego nie dało się wziąć do wózka, ponieważ wył prawie z bólu. On nie jeździł w foteliku, w samochodzie jeździł tylko u mnie na rękach. To było dziecko, które wisiało na mnie całymi dniami. Bywało, że mam taki dzień jeden w pamięci, 9 godzin nie mogłam go odłożyć w ogóle, nawet na chwilę od siebie. Więc ja bardzo często wieczorem po południu przychodził mąż z pracy, dopiero się przebieram z piżamy o 4, 5 po południu. No i tam taka historia, on siedział w budzie z psem pod stołem i tak dalej. No tak było, tylko że nie chorował i dobrze spał w nocy i dlatego pozwalał mi jeszcze jakoś tam funkcjonować. I dobrze jadł, o właśnie, dobrze jadł, dobrze spał w nocy i to była moja broń. Natomiast to, co się działo w dzień, to przechodziło naprawdę ludzkie pojęcie. I my zaczęliśmy go oczyszczać w lutym. On miał wtedy 5 lat prawie, bo w marcu miał urodziny, a po 1,5 roku do zerówki poszedł jako normalnie funkcjonujący, zdrowy zerówkowicz. Tyle nam to zajęło. Oczyszczanie, odrobaczanie na okrągło, odżywianie i to szło cały czas w koło. A teraz ma 14 lat. Socjologicznie, społecznie przewyższa rówieśników. Dość tak życiowo on uprawia wszystkie sporty, jest świetnie, wyjeżdża na wszystkie zawody szkolne, jeździ na krosie, jeździ na rowerze wyczynowym, pływa, jeździ na nartach. Czego się tknie w sporcie, we wszystkim jest dobry. Ze wszystkimi się przyjaźni, on nie ma w ogóle konfliktów. I tak mówię, społecznie, socjologicznie jest naprawdę w doskonałej formie. Prowadzę w tym momencie z naszą jedną tutaj dziewczyną, która bardzo często jest na webinarze, dwoje dzieci, nie, przepraszam, tutaj jedno i jeszcze drugie w Warszawie. I mamy bardzo fajne efekty, te dzieciaki pięknie się nam rozwijają, ale to nie jest jedyna droga, słuchaj, no my akurat koralem, ale przecież dzieci, które wychodzą z autyzmu dzięki homeopatii, dzięki dietom, dzięki różnym metodom jest bardzo dużo. Ja mam kontakt z wieloma matkami, teraz jestem w takiej grupie, utworzyliśmy taką grupę tam i doktorzy, i terapeuci i razem będziemy pracować na takich właśnie turnusach dla dzieci niepełnosprawnych, autystycznych, z zespołem Downa, ale również z porażeniami mózgowymi. To my spotykamy tam wielu rodziców i rodzice mają znakomite efekty. Także słuchajcie, to nie jest tak, że oczywiście, kiedy dochodzą pewne bardzo poważne uszkodzenia w mózgu i to nie tylko zanieczyszczenia, czy pasożyty, toksyny, poszczepienne toksyny stoją na przeszkodzie tego, żeby dziecko funkcjonowało, to jasne, może być tak, że te uszkodzenia są bardzo poważne i nie poradzimy sobie z tym. Oczywiście, nie jesteśmy cudotwórcami, ale jeżeli problem jest tylko i wyłącznie w tym, żeby dziecko oczyścić i dać żywienie mózgu, to czym byś tego nie zrobiła, to będzie efekt. I nie ma to co demonizować, wiecie, i robić z korala jakiegoś cudotwórstwa, bo to nie o to chodzi. To można uzyskać wieloma sposobami.